Sytuacja z dnia na dzień robi się coraz poważniejsza. Jak wygląda zabezpieczenie, profilaktyka w Bełchatowskim Zakładzie Komunikacji Miejskiej?
No, podobnie jak w innych zakładach komunikacyjnych, bo obserwujemy tą sytuację, mamy również zalecenia i z Sanepidu, i z Urzędu Marszałkowskiego. Stosujemy tak jak inne zakłady częstsze dezynfekcje, jest kupiony specjalny środek, są częściej przemywane autobusy. Oprócz tego częściej przewietrzane przede wszystkim. Kierowcy wiedzą, jak to robić. Częściej są otwierane drzwi, jak również wietrzenie autobusów na krańcówkach. Między innymi po to, żeby i wymiana powietrza była lepsza, no i otwieranie drzwi tak, żeby nie musieli jeżdżący autobusami pasażerowie nie musieli otwierać sami, kierowcy to robią. No i to są takie zabezpieczenia, które no, w jakiś sposób ograniczają również rozprzestrzenianie się wirusa.
Czyli ta profilaktyka ze względu na wirusa jest częstsza niż była poprzednio.
Tak, oczywiście, częstsza, bo no, taka jest konieczność. No wiadomo, że w jakiś sposób to ograniczy no, rozprzestrzenianie się koronawirusa wśród pasażerów drogą dotykową, no bo drogą kropelkową na to nic nie poradzimy. To jest tak jak wszędzie, no, pasażerowie muszą korzystać z komunikacji, komunikacja musi jeździć, być sprawna, no przecież nie zamkniemy drzwi.